Cześć, to Koniara trzysta czterdzieści pięć. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać moje nowe rzeczy do koni Schleich. Więc tak. Wezmę sobie rękę. Która pasuje praktycznie melona. Yy, padok. Pałki. Drogi. No dobra, idziemy następny. To będzie wędro. O, przewróciłam go. O. Tutaj, w tym takim brązowym, jest pasza. W tych dwóch też pasza, lecz w tym jednym już jest mieszanka yy, zdro energetyczna, no coś takiego. Nowa rozeta, yy, bandaż i jeszcze jeden bandaż, to jest twój, twój ochroniacz. <laughs> Ale dobra, liczy się to, co zrobiłem. Idziemy dalej do jedynej pierwszej maj, yy, hmm, myjki. Tu są małe kosze śmieci. Tu mamy łańcuch, z tego łańcucha będę robić różne yy, kantary. Łańcuch, łańcuch. Tu są gąbki, a tutaj już jest pusty łańcuch. A tutaj taka plastelina, żeby jakieś tepki pokazać, coś takiego. Dobra. No, fajnie się to zgada. Yy, dobra, jeszcze numer dwa. Zrobiłam trochę zmian w, w Vendoboxie. No, to Vendo. No właśnie. Yy, tutaj godzinę wciągałam winogrona nożyczkami. Widziałam się, a to nic. Yy, tutaj. Yy, czekajcie. Yy, tutaj jest yy, takie na kantary. Tutaj jest nowa miotła z lalki. I ogólnie tęczy. Ogólnie melona mojego ulubionego. Wiadomo, musi być najładniejszy. Tylko tak szybko kończymy. Czy nie teraz kończymy? Więc za chwilę. I moje ulubione i kantar. Oglądałam parę odcinków właśnie z tych. O, czekajcie, założę tęczę, bo to robiłam to wzorem do tęczy. Nie. Popatrzcie, stajnia Mortęgi. <laughs> Tak, zostawię Mortęgi, bo jakoś tak mi się wymyśliło. Bardzo lubię. Ja tam jeżdżę. Prawda, i są konie takie, które powymyśliłam imiona.
Czekajcie, bo na tej trudy założeniem jej kantarku. O, jest cudownie. A, pięknie w nim wygląda. <laughs> I łańcuszek właśnie, żeby zapiąć. No. Dzięki, że nagrywaliście też. To się dużo nauczyłam. No, to będą. <laughs> Koń dobry. Dobra. Yy. O! Tutaj mam takie teraz już normalne odpinane. Tylko że... Okej. Idziemy do następnego. I przedostatniego. Do zasad w tym. A. Teraz znajdziesz jazdę na noży, jazdę samodzielną, treningi, skoki, oprowadzanie, jazdę na kucyku i jazdę na, na dużych koniach. O. I a jeszcze popręg. Małe będę miała już siodła i te inne. To teraz derki. Czekajcie, ja otwierać tego nie umiem zbytnio. O, po persilu. Derki są stare, lecz jest parę nowych. Tada! Derka dla Corinzo. Z normalnym zapinaniem. O! Super. No, derki takie same. I jeszcze gdzieś jedna mi tu biała. No, taka derka ma lusterka. No i to na tyle. Chciałam wam dzisiaj pokazać, powiedzieć. No i to na tyle. Naprawdę to na tyle. Więc co? Dzisiaj będę kaszyć, bo jadę jutro na konie. Ała, ała, ała. <laughs> Nara.